Witajcie moi drodzy na moim kanale YouTube. Dziś powiem Wam, jak dać sobie radę z panem Skorpionem, jak rozkochać pana Skorpiona. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, będziecie mieli więcej ciekawych tutaj filmików na ten temat. Skorpion to jest wulkan seksu, wulkan namiętności. Moje drogie panie, tutaj nie ma co czekać jak z wodnikiem miesiącami, bo nawet najbardziej wytrwały skorpion odleci w siną dal. I to jest bardzo namiętny znak zodiaku i on lubi pomagać. Skorpion lubi pomagać, lubi rozwiązywać kobiece życiowe problemy. On lubi pokonywać przeszkody, jest takim trochę jak rycerz na białym koniu i właśnie taki też jest w miłości. On nie zakłada, że ta droga będzie prosta. Jeżeli sobie wyznaczy jakiś cel, to będzie robił wszystko, żeby go osiągnąć. No, panie skorpionice mają podobnie, my lubimy wyzwania. Po prostu skorpiony nawet w miłości, jak jest coś trudne, to po prostu dla nas. Czym trudniejsza partnerka, czym trudniejszy partner, to jest dla nas po prostu wyzwanie i to bardziej nas jeszcze kręci i motywuje, że tego chcemy. Jak zdobyć mężczyznę spod znaku właśnie skorpiona? Jak go rozkochać? Skorpiona pociągają kobiety niezwykłe, oryginalne, namiętne i tajemnicze. Nie warto go prowokować, prowadzić z nim miłosnych gierek, bo on przejrzy cię na wylot. Pamiętajcie, skorpion ma mega bardzo silną intuicję, to znak wodny. Czyli też te emocje, ma ten dar taki, takiej dużej intuicji właśnie skorpion. I tu nie ma sensu grać gierek ze skorpionem, moje drogie panie, bo on was prześwietli, znudzi się, odejdzie. I, i jeszcze sprawi, że ty się szybciej w nim zakochasz niż, niż, niż on w tobie. Zamiast tego poznaj jego strategię. Jeśli skorpion się tobą interesuje, poznasz to po jego oczach. Aby go zdobyć, udawaj obojętność. Właśnie, żeby zdobyć skorpiona mężczyznę, kobietę też trochę, trzeba udawać obojętność. Mężczyzna nie okazuje emocji przy ludziach, co więcej, w ich obecności może nawet ci coś dogryźć, czy dać jakiś malutki, cyniczny żart. A więc w ogóle zignoruj takie działanie. I dopiero jeżeli jesteście sami, to skorpion pokazuje prawdziwe uczucia. Jak tutaj go zainspirować do stałego związku?
Skorpion lubi pokonywać trudności, lubi wyzwania, dlatego spraw, żeby miał jak najtrudniej, żeby nie było łatwo cię zdobyć. Ty masz być taką twierdzą. A on lubi zdobywać, a właśnie skorpion kocha zdobywać, a więc nie rzucaj się pierwsza w objęcia skorpiona. Pozwól mu, żeby się pomęczył, postarał i nie mów mu szybko swoich uczuć, bo nawet jeżeli jesteś bardzo zakochana, poczekaj, aż on się przywiąże. Skorpiony, jak się przywiążą um, i zaangażują emocjonalnie, wtedy po prostu mogą stworzyć długotrwałą relację i długotrwały związek. Dla skorpiona ważna jest lojalność, a więc też nie graj gierek i staraj się być lojalna, szczera, bo skorpion raz oszukany, bardzo ciężko będzie mu tobie zaufać. Wybaczy, ale nigdy tego nie zapomni. Jak właśnie tutaj utrzymać zainteresowanie skorpiona? Pozwól mu podejmować decyzje. I mm, skorpion należy do typu mężczyzn, które lubią brać na siebie odpowiedzialność za związek, za kobietę, za rodzinę. Dlatego to akurat dla kobiety ma fajną zaletę. Nie będziesz musiała się o za dużo martwić, bo skorpion pozarządza domem, relacją zazwyczaj i ufaj mu. Jak zaufasz skorpionowi, to właśnie to zaufanie powoduje, że skorpion na, tak naprawdę nie będzie szukał dalej, bo jeżeli czuje, że mu ufasz, to on nie chce cię zawieść po męsku. Um, I skorpion traktuje kobietę jak swoją własność. Skorpiony są bardzo zaborcze, i kobiety, i mężczyźni, ale są bardzo zazdrosne i zaborcze. Skoro zdecydowałaś się z nim być, to pamiętaj, o innych mężczyznach musisz zapomnieć. Nawet o kolegach, nawet po prostu e, o jakichś za dobrych kolegach, przyjaciołach nie ma mowy. Skorpion będzie chorobliwie zazdrosny. Przed nim niczego nie ukryjesz, bo skorpion odkryje zdradę, potrafi karać bardzo surowo i powiem Wam, nie warto, nie warto tutaj zdradzać skorpiona, bo on to wyczuje, on to bardzo szybko wyczuje energetycznie, ale też to odkryje, bo skorpiony to taki mały agent C I A, F B I urodzony, a więc ja tutaj nie proponuję paniom, żeby miały podwójne życie, czy jeżeli mają partnera ze znaku skorpiona, żeby starały się wzbudzić w nim zazdrość innymi mężczyznami, bo taki mężczyzna może odwrócić się od ciebie i po prostu odejść. Tego skorpiony nie tolerują. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten filmik i za uwagę. Zapraszam na, do subskrypcji mojego kanału YouTube Milena Gołda, doradca duchowy Mila.
I zapraszam też do subskrypcji mojego Instagramu i Facebooka i macie link poniżej. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. Doradca duchowy Mila.